Siemanko kochani, nazywam się Aleksandra Sworowska, możecie znać mnie jako Sworo. Dziś spędzimy razem dzień, a jest ku temu wyjątkowa okazja. Sesja zdjęciowa z 10 nowymi uczestnikami programu One Night Squad. Chodźcie ich poznać.
Ciszej, kurwa, bo nagrywam! No.
Pedro, a co ty taki czerwony jesteś? Tylko masz brew wygoloną w ogóle.
Fajnie, nie? Bo mnie tak drapnęło.
God damn it, to jest jakiś zwierz?
No, tygrys.
Czy jakaś tygrysica może, Anastasiya? Madzia, a ty tylko storiski i storiski.
Nie, no my tutaj zmywamy make-up i ja jestem smutna, my płaczemy zmywając.
A, dobra, bo Magda miała przepiękne
Ja miałam najpiękniejszy make-up ever.
real backstage. Odwróć się tam.
Jedno oko jest git, a drugie not.
Tu jest jedno oko.
Yay and nay.
Szybka sesja. Musi być.
Można? Nie ma golasów?
Siemandero.
Myślałam, że jakieś golasy będą. Ostatnio jak tu byłam, to Pedro robił pompki.
150 na raz.
Uuu, 150 na raz.
A ile ty potrafisz zrobić?
<laughs> 200.
Pokaż. A takie króciutkie?
Takie?
Ej, a co ty robisz?
Ja robiłem pełny zasięg.
No, chcieliście 200, no to żebym mógł zrobić 200, no to muszę te krótsze, a nie...
Dobra, a jak bym usiadła na tobie, to też dasz radę?
No.
Siadam. No, dobra, a teraz musisz tak... O kurwa. To on to robi, dobra?
Jak na wielbłądzie, co?
To wystarczy te 200 zaliczone, dobra?
Tak, ale dotknęłam pupy Baryzy. Muszę przyznać.
No to idziemy, beczeska, no!
Bye! Możecie też zaobserwować dziewczyny, które właśnie jedzą posiłek. Proszę bardzo.
Wegański, wegański.
Czy ty masz liścia w głowie?
Algi we włosach, glony.
Zaprezentuj, proszę.
Nie, tutaj troszeczkę we włosach. Morskie fale, oczywiście potargana, spieczona, no i podrapana. Więc prosto z Zanzibaru na plan.
Ata!
No.
A ty gdzie idziesz?
Przepraszam, gdzie jest mój stylista od włosów?
Chodź, idziemy na zdjęcia razem.
Masz gościa.
Właśnie tak to wyglądało. Oni są absolutnie nie do opanowania, naprawdę. Zobaczycie to, jak prowadziłam ten program. Ja mówię, a oni swoje.
Ale jestem spocony, matko.
Ogarnęłam na tę sesyjkę również piasek, no bo wiadomo, One Night Squad dzieje się na plaży. Przepraszam, idziemy z kamerami, przepraszam. To jest prawdziwy piasek, bez żadnej ściemy.
Dzisiejszy dzień zdjęciowy to nie tylko sesja, ale również delikatne zwierzenia do kamery. No Jezu, ja myślałam, że tutaj będzie wywiad, a tutaj są ćwiczenia fizyczne.
Ja tu tylko sprzątam, nie?
No ja nie wiem, czy tutaj tylko sprzątasz.
Czyściutko.
Dzień dobry, Łukasz.
Dzień dobry, witam cię serdecznie.
Nie będę się przytulać, bo jesteś cały spocony. Trochę się stęskniłam za tobą, Łukasz. Nie sądziłam.
Ja również. Również za tobą się stęskniłem, bo mieliśmy fajny kontakt i mimo programu to fajnie nam się gadało.
No.
Jesteś ekstrawertyczką, tak jak ja.
Tak?
No.
Bo Łukasz jest prawilny, wiecie o tym.
Oczywiście.
No, a jak?
Mało, mało lat. <laughs>
Nie przeszkadzam wam. Zwierzajcie się dalej, a my lecimy, jak sobie radzą.
Dzięki za odwiedziny.
Proszę bardzo.
Co ja mam tam powiedzieć dokładnie? Crazy.
Oglądajcie One Night Squad w player.pl.
Za nami fantastyczny dzień z ekipą One Night Squadu. Do mnie powróciły wspomnienia. Nie wiem, czy to dzięki tej scenografii, którą mamy w studiu obok, ale ja już nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć ekipę w akcji. Na playerze Can't wait. Buziaki.